Wielu z nas nosi w sercu ogromny ból. Twoja dusza jest udręczona, a ty szukasz pokoju. Chcę cię teraz zaprosić do modlitwy z całego serca, z całej duszy. Nawet jeśli jesteś udręczony, ta udręka opuści twoje serce. Jezus da ci pokój. Jesteś we właściwym miejscu, jesteś w miejscu modlitwy. Modlitwa przyniesie ci pokój. Nawet w środku twoich burz, które są wielkie, które wydają się nie do pokonania. Bóg widzi twoje cierpienie, Bóg widzi twoje łzy, Bóg widzi twoją walkę, Bóg widzi twoje utrapienie. Bóg wie, przez co przechodzisz. Ale teraz musisz przestać skupiać się na swoich problemach. Przestań patrzeć na trudności i zacznij patrzeć na Jezusa. Uklęknij w swoim domu, módl się, módl się, przestań patrzeć na problem. Spójrz teraz na Jezusa, bo ta udręka opuści twoje serce, ta udręka minie, ale musisz odwrócić wzrok od problemów i spojrzeć na Jezusa. Połóż rękę na sercu i powiedz: Panie Jezu, powiedz: Panie Jezu, nie chcę kochać pieniędzy, nie chcę być przywiązany do pieniędzy, nie chcę służyć pieniądzom. Panie, daj mi zdolność, Panie, daj mi zdolność, bym potrafił używać pieniędzy, aby czynić dobro, ale bez przywiązania do nich, bez szukania pieniędzy dla samych pieniędzy. Panie, daj mi łaskę, Panie, daj mi łaskę, abym spał spokojnie, aby pieniądze mnie nie dręczyły, aby pogoń za pieniędzmi nie dręczyła mojego serca i umysłu. W czasie mojego snu daj mi łaskę, bym pracował uczciwie, ale nie dla pieniędzy. Daj mi łaskę, bym pracował uczciwie, aby czynić dobro dla ludzi. W imię Jezusa. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 6, wersety 17-18, wzywa bogatych tego świata, aby nie byli dumni i nie pokładali nadziei w nietrwałym bogactwie. A ty, który masz pieniądze, nie pokładaj w nich nadziei, lecz pokładaj nadzieję w Bogu, który hojnie daje wszystko, byśmy się tym cieszyli. Twoja nadzieja, twoje zaufanie niech będzie w Bogu, nie w pieniądzach. Werset 18 mówi: czyńcie dobro, bogacąc się w dobre uczynki, bądźcie hojni, gotowi do dzielenia się, gromadźcie sobie skarb trwały i doskonały na przyszłość, aby zdobyć prawdziwe życie. Zobacz, Słowo Boże mówi, przestań myśleć tylko o gromadzeniu dóbr tego świata. Masz zdobywać prawdziwe bogactwo. A czym jest prawdziwe bogactwo? To dobro, które czynisz. Hojność, skarb trwały i doskonały na twoją przyszłość. Zapraszam cię teraz, byś poprosił Boga o przebaczenie za wszystkie razy, kiedy używałeś pieniędzy w sposób zły.
Ile razy używałeś pieniędzy na upicie się, na prostytucję, na złe sytuacje z przyjaciółmi? Proś teraz Jezusa o przebaczenie za te wszystkie momenty, gdy twoje pieniądze nie służyły Królestwu Bożemu, ale grzechowi. Ile razy płaciłeś za światowe imprezy, za rzeczy bez duchowej wartości, które zniszczyły twoje życie, twoją rodzinę? Ile razy zabierałeś pieniądze z domu na rzeczy, które nie były dobre? Ile razy twoje dzieci potrzebowały, a ty wydawałeś na bar? Proś o przebaczenie. Proś też o przebaczenie za pieniądze zdobyte nieuczciwie, przez kombinowanie, przez kradzież, przez oszustwo, przez korupcję. Ten akt skruchy może odblokować twoje życie finansowe, może otworzyć drogę, którą wcześniej zamknąłeś nieuczciwością. Nie warto mieć nieuczciwych pieniędzy. Proś Jezusa o przebaczenie. Teraz zapraszam Cię, byś podniósł swoją książeczkę pracy. Chcę pomodlić się o Twoją pracę. Panie, proszę Cię teraz, pobłogosław pracę mojego brata, pracy tej osoby. Otwieraj drzwi, Jezu. Ty, który bardzo pragniesz awansu, rozwoju, tyle lat jesteś na tym samym stanowisku, tyle się starasz. Proszę, Jezu, otwórz dla niego drzwi. I proszę szczególnie za wszystkich bezrobotnych. Jezu, otwórz drzwi pracy teraz. Porusz niebo w tej intencji. Ile osób cierpi, ile osób potrzebuje pracy, proszę Cię o cud. Niech pojawią się osoby, które pomogą znaleźć zatrudnienie. W imię Jezusa. I ogłaszam, że jeszcze w tym tygodniu wiele osób otrzyma oferty pracy. Chwała Tobie, Jezu. Zapraszam Cię teraz, abyś pomyślał o wszystkich, z którymi pracujesz. Oddaj teraz Jezusowi swoje miejsce pracy. Jeśli jesteś szefem, pomyśl o swoich pracownikach, o swoich firmach. W imię Jezusa oddajemy Ci naszą pracę. Panie, nawiedź miejsce pracy tej osoby. Pomyśl teraz o wszystkich swoich współpracownikach, o swoim szefie, o pracownikach. Módl się za tych, którzy Ci dobrze życzą, za prawdziwych przyjaciół w pracy. Ale módl się też za tych, którzy planują zło, za zazdrosnych, za tych, którzy mówią źle, którzy obgadują. Panie, nawróć ich serca. Nawróć serca tych, którzy planują zło, tych, którzy są zawistni, którzy kłamią, plotkują. Niech Pan błogosławi Twoje miejsce pracy. Niech odwiedzi Twoje firmy, Twój biznes. Panie, Proszę teraz o sprawy zatrzymane w sądzie. Ile osób czeka latami na rozwiązanie? Modlę się szczególnie za emerytów, za tych, którzy chcą przejść na emeryturę. Tyle osób czeka, by kupić leki, opłacić mieszkanie. W imię Jezusa niech te sprawy zostaną rozwiązane. Od dziś moje pieniądze nie służą już światu ani próżności, lecz Bogu. Moje pieniądze mają służyć rodzinie, mają służyć do czynienia dobra. Poświęć dziś swoje finanse Bogu, dając Mu to, co najlepsze. Teraz przedstaw Jezusowi swoje projekty. Wiem, że wiele osób marzy o własnym domu. Ilu z was pracowało całe życie i nie ma własnego domu? Ilu potrzebuje auta nie z luksusu, ale z potrzeby? Przedstaw teraz Jezusowi swoje prawdziwe potrzeby. Nie proś o to, czego nie potrzebujesz, ale przedstaw swoje marzenia. Dom, samochód, własna firma. Panie, otwieraj teraz drogi, oddalaj niewłaściwych ludzi, postaw właściwe osoby. Panie, błogosław projekty, błogosław marzenia. Modlę się za tych, którzy uczą się, studiują. Wkładasz w to tyle wysiłku. Proszę, niech drzwi się otworzą, ale pamiętaj, ty musisz też robić swoją część. Twoja część to nauka, praca, uczciwość. Ale bez Boga nic nie zbudujesz. Jeśli Pan nie zbuduje domu, próżno trudzą się budowniczowie. Proszę, Panie, otwórz drzwi, błogosław finanse, szczególnie tych, którzy najbardziej potrzebują, bezrobotnych, głodnych. Proszę za tych, którzy mają długi, mają złą historię kredytową. Ile osób zaciągnęło pożyczki u lichwiarzy? Prosimy o uwolnienie w imię Jezusa. Prosimy o cuda przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Amen. Wierzę, że Bóg działa dzisiaj w twoim życiu. Podnieś teraz swoje przedmioty, dokumenty, CV, książeczki pracy. Niech Jezus pobłogosławi wszystko, co przedstawiasz. Niech będzie poświęcone, uświęcone i egzorcyzmowane w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Przedstaw teraz Matce Bożej z Guadalupe swoją chorobę. Ilu chorych nie może pracować przez swoje zdrowie? Masz problemy z rękami, z kręgosłupem, z koncentracją, z lękiem. Połóż rękę na chore miejsce. Prosimy Cię, niepokalana Matko, Święta Maryjo z Guadalupe, uzdrowienie chorych. W Twoje dłonie, niebiańska pielęgniarko, która uzdrowiłaś Juana Bernardina, przynosząc światło zdrowia, oddaję swoją wiarę, nadzieję i całe cierpienie.
Chcę zjednoczyć moje cierpienie z męką Twojego Syna Jezusa Chrystusa, jako środek zbawienia dla mnie i moich braci. Od tej chwili przyjmuję wszystko, co Najświętsze Serce Jezusa mi zsyła. Chcę wypełnić w moim życiu to, czego brakuje do Jego odkupieńczej męki. Wierzę, że da mi siłę i wszystko, czego potrzebuję do uzdrowienia duchowego, a także fizycznego, jeśli będzie to dla chwały Bożej i dobra mojej duszy. Amen. Matko Boża z Guadalupe, módl się za nami.